To są Niewinne rozmowy. Katarzyna Porembska.
Monika Sokołowska.
Chcemy Wam się dzisiaj przedstawić i zaprosić Was do naszego nowego projektu. Projektu, w którym chcemy poruszać tematy ważne, chcemy o nich mówić wprost, całą prawdę i tylko prawdę.
Autentyczną prawdę.
Autentyczną prawdę, jakkolwiek to zabrzmiało bardzo groźnie, ale tu absolutnie groźnie nie będzie.
Nie.
Będzie z uśmiechem, będzie otwarcie. No właśnie, bo my na co dzień e, dużo mamy do czynienia z komunikacją i z tym, żeby rozmawiać.
Mhm.
Rozmawiamy w swojej codziennej zawodowej pracy.
Tak, żeby rozmawiać, żeby budować relacje, żeby tworzyć dobrą przestrzeń do dobrych znajomości, żeby budować autentyczność, o której już wcześniej wspomniałam w taki może trochę nietypowy sposób. Natomiast tak, tym się zajmujemy na co dzień, to jest nasz chleb powszedni i to jest coś, mam wrażenie, czym bardzo się chcemy podzielić.
Bardzo się chcemy podzielić. Kasia, powiedz, jesteś psycholożką, na co dzień pracujesz z ludźmi, pomagasz im wyjść z trudnych sytuacji.
Mhm. Tak. Tak, na co dzień pomagam osobom, pomagam moim klientom w różnych trudnych sytuacjach i nie tylko, bo czasami w decyzjach życiowych. I oprócz tego, że pełnię funkcję terapeuty w procesie jeszcze, to jestem też wykładowczynią na uczelniach dwóch i oprócz tego jeszcze prowadzę szkolenia. Prowadzę szkolenia z szeroko pojętego rozwoju osobistego, więc trochę się dzieje w tym moim życiu zawodowym, ale to wszędzie są przestrzenie, w których rzeczywiście to budowanie relacji, myślę, jest w biznesie, jest na, na pierwszym miejscu.
No i my się z Kasią spotkałyśmy jako panelistki w trakcie kongresu na Uniwersytecie Ekonomicznym.
Mhm.
Tam zostałyśmy zaproszone jako goście, miałyśmy zająć stanowisko i porozmawiać o tym, jak kobietom jest trudno przebić ten szklany sufit i, i być w zarządach na przykład spółek.
Mhm.
Usiadłyśmy obok siebie, no i zaiskrzyło i coś się stało.
I coś się stało.
Od razu umówiłyśmy się na kawę, bo stwierdziłyśmy, że mamy sobie tyle do powiedzenia, że widzicie, musiałyśmy stworzyć podcast, żeby rozmawiać jeszcze więcej i jeszcze częściej.
Tak.
A w te rozmowy chcemy włączyć także Was, chcemy Was do tych rozmów zaprosić i mamy taką nadzieję, że będziecie nam podpowiadać tematy, które Was interesują. Tak jak Kasia powiedziała, ta komunikacja, ta relacja między kobietą a mężczyzną, między kobietami, ale też między mężczyznami w ogóle, bo faceci potrafią się przyjaźnić i trochę e, będziemy się chciały tego od nich nauczyć jako kobiety, e, to o tym w tych niewinnych rozmowach na pewno będziemy chciały rozmawiać.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Nas, tak chyba możemy śmiało powiedzieć, połączyło siostrzeństwo. Takie piękne zjawisko, to się teraz pięknie nazywa, dużo się o tym zaczyna mówić, choć jak zbadała fundacja W zgodzie ze sobą, jeszcze wciąż niewiele osób potrafi zdefiniować to pojęcie.
Mhm. Mhm. Doszłaś do, do bardzo ciekawych badań, o których za chwileczkę sobie powiemy.
Natomiast ta chemia <laughs> zwana siostrzeństwem jest niezwykle istotna i też wspomniałyśmy o takim obszarze dotyczącym budowania relacji wśród mężczyzn. Więc tutaj też mamy pewien zamysł, jeśli chodzi o, o nasz podcast, ale to o tym za chwilę. Natomiast podzielmy się może tak definicją siostrzeństwa i do tego, czego, do, do czego doszłaś do tych wyników badań, a definicja sama w sobie, ja może powiem, czym czy siostrzeństwo jest dla mnie.
Definicja, tak.
Jest takim autentycznym budowaniem relacji, relacji opartej na wsparciu, na wspieraniu, na koregulacji, na takim wzajemnym, można powiedzieć, pomaganiu sobie, na podnoszeniu siebie z różnych sytuacji i na takim byciu ze sobą w, we wszelkich możliwych sytuacjach, w których nam przychodzi być. Nie zawsze tych prostych, tych łatwych, ale szczególnie tych trudnych. I siostrzeństwo dla mnie to jest też taki obszar, gdzie bardzo się docenia, a nie ocenia. Gdzie ocena jest czymś ostatecznym albo i w ogóle jej nie ma, a raczej jesteśmy po to, żeby sobie pomagać, żeby się wspierać, żeby dmuchać w swoje skrzydła.
Ja bym do tego jeszcze dodała tą siłę, która wypływa z tej kobiecej energii, bo to jest wyjątkowa moc i jeżeli któraś z was doświadczyła właśnie takiej siły płynącej od drugiej kobiety, to wie, o czym mówię, bo to, co powiedziałaś o tym dmuchaniu w skrzydła, to jest, myślę, kwintesencja tego siostrzeństwa, bo niestety wydaje się, i tak mówią badania, które przytoczyłam, że czterdzieści procent Polaków uważa, że to mężczyźni są bardziej lojalni wobec siebie, a nie kobiety, że kobiety podkładają sobie nogi.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Jest takie w ogóle zjawisko królowej pszczół. To też na jakiś podcast jest temat, jak kobiety liderki traktują młodsze koleżanki, czy są wspierające, czy nie.
Mhm. Mhm.
To możemy też na pewno jeden z odcinków temu poświęcić, bo to też jest ciekawe zjawisko, które się obserwuje i które nauka nazywa.
Mhm. Nazywa bardzo wprost i które jest absolutnie e, czymś podyktowane. Już gdzieś tam chodzi nam po głowie czym, ale to nie musi nam nawet chodzić po głowie, bo po prostu to też pokazuje i nauka, i neurobiologia, dlaczego tak się dzieje, nie?
My obie obracamy się na co dzień w dość męskim środowisku, bo czy dziennikarski świat to jest świat raczej zdominowany przez panów, twój podobnie, więc chyba wtedy tym bardziej szuka się tej kobiecości i, i tej, tej równowagi trochę, trochę w przyrodzie.
Mhm. Tak. Mhm. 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 E, tak, e, mój świat, gdybym miała powiedzieć właśnie o kwestii, e, czy tam o przestrzeni zawodowej, to rzeczywiście tworzył się w doświadczeniu na tym świecie męskim. I rzeczywiście, można powiedzieć, osiemdziesiąt procent moich czynności zawodowych obraca się i obracało wokół mężczyzn, ale mam też ogromne szczęście od paru dobrych lat, spotykać niezwykle cudowne, wspierające właśnie takie w pięknej energii kobiety. E, No, to też jest najlepszy dowód na to.
Lepsza.
<laughs> Tak, natomiast y, rzeczywiście mm, zauważam jedną rzecz, taki efekt karmy powracającej, bo mogę powiedzieć jedną rzecz.
I wzajemnie. Mhm.
W momencie, kiedy potrzebujemy czegoś tak bardzo, to do nas po prostu zwyczajnie przychodzi pod warunkiem, że jesteśmy świadomi i otwarci na to przyjście. No i od paru dobrych lat rzeczywiście bardzo, bardzo dla mnie jest istotne, żeby otaczać się taką dobrą, wspierającą kobiecą energią, bo to buduje również moją kobiecość. Ja tym moim kobietom i też Monia tobie i ty dobrze wiesz o tym, powtarzam jedną bardzo ważną rzecz, że y, każda część tej kobiecej energii jest częścią moją. Ja jestem składową tych wszystkich części, z którymi właśnie mam do czynienia.
Ktoś kiedyś powiedział, że jesteśmy wypadkową pięciu osób, z którymi przebywamy w tym najczę- tak, najbliższym otoczeniu i chyba coś w tym rzeczywiście jest, a w środowisku takich kobiet przedsiębiorczych, w którym miałam okazję być i w którym się otaczam, też jest takie jedno fajne hasło.
Mhm. Najczęściej. Mhm.
Otoczenie ma znaczenie.
Tak.
I tu pod tym się podpisujemy i o tym też na pewno będziemy, będziemy rozmawiać, szczególnie, że jak zastanawiałam się nad tym, jak nas przedstawić i wyczytacie to z naszego opisu na naszym YouTubie, to parafrazując słowa znanej piosenki, to jest kobieta po przejściach i kobieta z przeszłością, kłaniają się Państwu nisko i witają <laughs> i zapraszają, żeby być z nami, bo my mamy też swoje takie prywatne doświadczenia.
Mhm. Mhm.
Nie zawsze były łatwe to sytuacje, ale chcemy też służyć swoim przykładem innym i pokazywać, że można się podnieść.
Mhm. Mhm. Że można się podnieść i że można to wszystko, co nas spotkało, przekuć na coś pięknego, bo to stworzyło nas. E, odrobiłyśmy swoje lekcje, o, albo odrabiamy, powiedziałabym, odrabiamy.
Mam nadzieję. Tak, ale wyciągamy wnioski.
Tak, reflektujemy, wyciągamy wnioski. I dzisiaj, gdyby ktoś mnie zapytał, czy chciałabym zmienić swoje życie albo czy czegoś nie chciałabym doświadczyć, to powiedziałabym, że nie chciałabym zmienić swojego życia i swoich doświadczeń. Każde miało znaczenie, każde jedno było ważnym doświadczeniem, lekcją, sprawdzianem, kartkóweczką w moim życiu i bywa i tak.
Testem wielokrotnego wyboru.
<laughs> I takie słynne słowo porażki, ale uważam, że porażki są po to, żeby rzeczywiście nas uczyć, żeby nas rozwijać.
Właśnie, ja wolę słowo lekcja.
Lekcja. No.
Lekcja, którą daje nam życie, nie ma innej drogi, żeby wznieść się też na pewien poziom rozwoju już tej dojrzałości emocjonalnej, o tym myślę, żeby z czasem dokonywać coraz lepszych wyborów, ale przede wszystkim, żeby zacząć doceniać to, co się ma, bo, bo tego chyba to nas przede wszystkim uczy I doceniamy ludzi, których mamy wokół wtedy, i doceniamy mądrość, którą zdobywamy.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Czasem musi jakiś tam, znowu powtórzę, czas minąć, ale rzeczywiście ten okres jest ważny, żeby nawet przeżyć jakąś żałobę, coś opłakać, ale potem, słuchajcie, dźwigamy się, poprawiamy koronę i idziemy naprzód, dokładnie, lub włosy, i, i działamy, i rozwijamy się pięknie i chcemy też takie kobiety pokazywać w tym podcaście.
Mhm, mhm. Tak. Mhm. <laughs> Włosy. Tak. Mhm.
Dziewczyny z sąsiedztwa, dziewczyny, które poszły za głosem swojego serca, które nie porzuciły swoich marzeń, tylko miały odwagę.
Tak. Tak, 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 tak. I bardzo nam zależy na tym, żeby właśnie tak jak to pięknie nazwałaś, dziewczyny z sąsiedztwa, czyli, y, dziewczyny, które, y, wcale może nie są tak, wiecie, sławne, ale które są obok nas, które rzeczywiście miały wielką odwagę do zmiany, do tego, żeby czasami wiele, mm, rzeczy w swoim, y, życiu przeorganizować i są gdzie są. I nie tylko myślę, y, o kobietach.
Tak, bo, bo chcemy panów absolutnie też w to włączyć, nie czujcie się zapomniani.
Mhm.
To, że my z Kasią podkreślamy to i będziemy to podkreślały, że ta energia kobieca jest nam bliska, no bo tak jak wspomniałyśmy, przez to, że w takim codziennym zawodowym życiu dużo panów nas otacza, których serdecznie pozdrawiamy, ale szukamy tej, tego pierwiastka kobiecości i wiemy też w ogóle, że kobiety potrzebują szczególnie tego wsparcia, że panowie jakoś tak sobie radzą trochę lepiej, mniej może analizują, mniej może się przejmują, chociaż niekoniecznie, bo tu nie chodzi o to, że jesteście nieemocjonalni i nieuczuciowi, ale lepiej sobie radzicie.
Absolutnie. Mhm. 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 Mhm.
Kobiety rzeczywiście tego podmuchu w skrzydła potrzebują silniejszego i tak chyba jest.
No, z racji emocji, tak, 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 tak.
Więc my się chcemy też od was, panowie, uczyć pewnych mechanizmów, narzędzi, bo to wszystko są narzędzia i nawyki, które, kompetencje, które musimy w sobie wypracować i wtedy będzie nam prościej.
I dlatego my też się chcemy dzielić takim doświadczeniem, które pokazuje, że, y, rzeczywiście ta energia męska w naszym, w naszym życiu, y, chyba bardziej nas wspierała, y, niż nam szkodziła, jeżeli chodzi o, o te doświadczenia i właśnie o ten taki zdroworozsądkowy, zdroworozsądkowy feminizm.
No raczej tak, tak. O, bardzo pięknie powiedziane, tak.
Mhm.
Ja ostatnio powiedziałam, że mój feminizm kończy się w momencie, kiedy myję swój samochód.
<laughs> Tak powiedziała.
Wtedy się kończy mój feminizm. <laughs> Muszę to sobie potem zawsze wyrównać emocjonalnie.
<laughs> I nawet ja to widziałam. <laughs> I dużo cię to kosztuje.
Bardzo dużo, dużo więcej niż przeciętną kobietę. Lub przeciętnego pana, bo to z paniami pewnie bywa różnie.
Tak, tak, ja, tak, tak.
To jak chcecie, to ja wam podpowiem w komentarzu, jak to sobie potem wyrównać i gdzie. <laughs>
<laughs> I muszę powiedzieć, że efekt tego wyrównywania był niezwykły, bo <laughs> no, był zachwycający wręcz, więc...
No właśnie, ale to są te koszta, które się ponosi za tą samodzielność, więc
Także ciągnijcie Monikę za język, <laughs> jakie to były wyrównania.
Koszty i wyrównania. E, natomiast my nie o tym, o tym też będziemy na pewno rozmawiały, o tym właśnie, że niekoniecznie zawsze musimy być te silne, te mocne i ze wszystkim sobie świetnie radzić same.
Mhm.
No tylko właśnie, no znowu jest warunek, no trzeba spotkać na swojej drodze ludzi, którzy tobie pomogą i pozwolą.
Mhm. Pozwolą, tak, i pozwolą. I, i, i też o tym chcemy, że y, nie zawsze ta silna kobieta, która robi wszystko, nie zawsze ta silna kobieta, y, która wszystko jest w stanie załatwić, y, nie musi zawsze być silna.
I to jest też kobieta, która płacze w poduszkę.
No, mhm, tak.
I to też warto, warto myślę, żeby wybrzmiało w naszych niewinnych rozmowach.
Mhm. Tak. Tak.
Słuchajcie, zapraszamy Was serdecznie już e, niedługo. Chcemy publikować raz na dwa tygodnie, przynajmniej na start. To też wiele od Was zależy, jak będziecie nas wspierać i dopingować do, do tej pracy. E, jako pierwszą zaprosiłyśmy wyjątkową osobę do naszego podcastu.
Mhm.
Zaprosiłyśmy Basię Płaczek, seksuolog, trenerkę, edukatorkę seksualną, która ma takie cudowne hasło, które nam pięknie się wpisuje i pasuje do naszego tematu.
Mhm.
Przypomnij, Kasiu.
O czym milczymy najgłośniej?
I o tym będzie w okolicach walentynek w niewinnych rozmowach.
Mhm.
Zapraszamy Was serdecznie. Kliknijcie subskrybuj, żebyście byli na bieżąco. Zapraszamy na Spotify, na YouTube. Jesteśmy tam dla Was i z Wami. I do zobaczenia.
Do zobaczenia. <laughs>